O, witajcie, moi roztōmili. Dzisiej chciołbych padać pora słōw ô tymu, jak sie to udało wygrać zimnŏ wojna ze Imperium Zła, w skład kerego wchodziła Polska, N R D, Czechosłowacja, Ukraina i cołki Zwiōnzek Radziecki. I jeszcze tam trocha. Wcale niy mieli jakichś ekstra e, brōni, ale mieli przywōdcōw. Przede wszystkim w Stanach Zjednoczonych bōł niejaki Ronald Reagan, Margaret Thatcher we Wielkiej Brytanii i Helmut Kohl w Niemcach. A jeszcze tymu wszystkimu błogosławiōł wielki Polok Karol Wojtyła, kery w tym czasie bōł papieżem Janem Pawłem Drugim. I te persōny dziynki mōndrości swojej wygrały z Imperium Zła. A teroz wōm powiym, czymu z Rosjōm przegrywajōm praktycznie rzecz biorąc te same e, państwa. No bo przez pŏranŏście lŏt w Stanach Zjednoczōnych rzōndzili take Bideny, Bushe i jeszcze inksze, kere sie chciały dogodać z Rusami, bo sie boli Chińczykōw. No i teroz majōm. A w Europie, Europa chciała wygrać wojna gospodarczą z, z Amerykōm i bez to Ameryka im sie przyglōndała z uciechōm, jak ci robili gezece, kere niszczyły gospodarka. Zniszczyli hutnictwo, zniszczyli górnictwo, zniszczyli przemysł ciężki, przemysł precyzyjny, zniszczyli rolnictwo swoje. Praktycznie rzecz biorąc, dalij to niszczōm. I niy majōm szans na wygrania żŏdnego kriku. Tak militarnie, jak i gospodarczo. Bo jak gospodarki niy mŏsz porzōndnyj, to niy mŏsz szansa wygrać. To już niejaki Yamamoto, zdając cesarzowi Japonii przed drugą wojną światową swoje sprawozdanie, padoł: Japonia niy mŏ szans wygrać ze Stanami Zjednoczonymi, bo ich gospodarka je wielaś tam razy wiynkszŏ, Niż japońsko, niż japońsko może być. No i miał rację, miał recht. A to, że teraz mamy władzy coraz to większych, no nie będę gadał, co o nich myślę, ale się domyślejcie, jest to widzę ciemność. Ciemność na horyzoncie. No chyba, że no chyba, że wreszcie przyjdzie normalność, racjonalność, rozsądek, a nie pieprzynie głupot przez ludzi, przez ludzi, którym się za dobrze jest, którzy nie wiedzą, co jest na dole. No im się wydawało, że wszystko jest tak gryfne, jak w Brukseli, i to w Brukseli tej yy, nie po obrzeżach, ino tam, kaj nie ma tych ciarachów, kaj są ino te bogocze, kaj się nie dopuszcza normalnych ludzi, kaj się niszczy wszystkich tych, co poradzą myśleć, a dopuszcza się ino klakerów. No to do już zaś. Niech wam się darzy jako mnie, albo jeszcze lepiej. Z Pōnbōczkiem.